Ta wystawa jest zupełnie wyjątkową wystawą, ponieważ jest to dar dla zbiorów Muzeum w Chełmie, krytyka sztuki i kolekcjonera sztuki z Niemiec, z Oldenburga, Jürgena Weicharta. Jest to czterdzieści pięć prac artystów z środkowej Europy, z Niemiec zwłaszcza. I są tutaj dzieła niezwykle wartościowe, które wzbogacą tę kolekcję w bardzo istotny sposób, jak choćby Ueckera, czy Maka, czy z Niemiec von Graevenitza, który jest jednym z najwybitniejszych artystów, nieżyjących już zresztą, Glöcknera, to jest z kolei senior sztuki geometrycznej, nieżyjący już artysta z pokolenia Starzewskiego, czy nawet Mondriana i tej pierwszej awangardy. Wystawa odbyła się już raz w Warszawie, tego daru, i co jest niezwykle istotne dla Chełma i dla tych zbiorów, że Weicharta ja znam już od bardzo wielu lat i on przed wielu laty, gdzieś dziesięć dwanaście lat temu, część swojej kolekcji jako bardzo przyjacielsko nastawiony do Polski ofiarował Muzeum Narodowemu w Krakowie. Ja byłam na otwarciu tej wystawy daru jego i zaraz po tym, przyjaźniąc się z nim już wiele lat, z wyrzutem się do niego zwróciłam i powiedziałam, że on taką kolekcję ofiarowuje muzeum, które ma ogromne tradycje, wielkie zbiory i dla nich to nie jest taka wielka sprawa, jak byłaby dla początkującego muzeum, które tworzy w Chełmie i że właściwie tu by się należało dać jakieś prace, które uzupełnią zbiory.
No, on powiedział, że może w przyszłości tak, raczej to potraktował um, przyszłościowo i nie, niepewnie, czy kiedykolwiek coś z tego wyjdzie. Ponieważ ja go zapraszałam na plenery do Okuninki, um, on nie przyjeżdżał wielokrotnie, ale przed dwoma laty przyjechał na plener i to była okazja, że zobaczył zbiory już istniejące Muzeum Okręgowego w Chełmie, oczywiście zbiory sztuki współczesnej. Więc mi pogratulował i od razu powiedział, że dla tego muzeum on musi dać coś. I rzeczywiście w parę miesięcy później dostałam list ze spisem z prac, które postanowił ofiarować muzeum w Chełmie. I to jest właśnie efekt tej przygody artystycznej.
Czy te dzieła można mierzyć tylko wartością artystyczną, czy również mają one jakąś dużą wartość materialną?
E, oczywiście, że każdy artysta, który się wybił, tak jak ci artyści, o których przed chwilą mówiłam, e, mają swoje ceny na rynku międzynarodowym i są to artyści, których ceny tych dzieł są bardzo wysokie. Ja nie chcę mówić konkretnych cen, <laughs> żeby nie zachęcać ludzi do prób na przykład wejścia w posiadanie którejś z tych prac.
Więc dziękujemy. Bo tak musimy.
Troszeczkę zadziałała na mieszkańców Chełma, ale myślę, że to przyszli sami najwierniejsi na spotkanie nasze w muzeum w ramach działalności Galerii siedemdziesiąt dwa, tutaj jaką prowadzimy. Dzisiejsze spotkanie, dzisiejsze otwarcie wystawy jest w sposób szczególny
Museum Geschenk.
Urzędu Wojewódzkiego w Chełmie.
Proszę Państwa, jak zwykle um, uprzedził mnie pan dyrektor, mówiąc o tym darze i określając tę wystawę jako niezwykłą. Jest to rzeczywiście wystawa niezwykła, wystawa obejmująca czterdzieści pięć prac z dziedziny malarstwa, rysunku i grafiki. Wystawa, która obejmuje część kolekcji Jürgena Weicharta. Jürgen Weichardt jest krytykiem sztuki, a zatem można powiedzieć moim kolegą po fachu, autorem książek, jest wybitnym znawcą sztuki i równocześnie zbieraczem sztuki od wielu dziesięcioleci.
Część swojej kolekcji w sposób nieprzypadkowy wybraną spośród posiadanych dzieł ofiarował na rzecz Muzeum Chełmskiego. Jest tutaj sporo takich prac, które stanowią wyjątkową wartość ze względu na fakt ich wartości artystycznej, wartości już historycznej, jak na przykład praca Hermana Glöcknera, artysty z pokolenia Henryka Stażewskiego, z, z tego kręgu Van Doesburga, Mondriana, tych największych nazwisk pierwszej awangardy europejskiej. Jest tu praca, a nawet dwie prace von, von Graevenitza, artysty też już nieżyjącego, który, którego prace są znane i znajdują się w wielu muzeach europejskich. Są prace, jak Państwo poznają zapewne, Heinza Macka, który miał tutaj wystawę przed pół rokiem, czy Ueckera, który też należał do grupy Zero i jest jednym z najwybitniejszych europejskich twórców. Są tu dzieła artystów nie tylko niemieckich, także i wybitnych artystów węgierskich, słowackich, czeskich, rosyjskich, jak Konstantinowa czy Gorczakowej. Jest tu zatem zbiór niesłychanie wartościowy zarówno artystycznie, jak również, co tu dużo mówić, gdyby trzeba to było kupić, byłyby to wielkie, wielkie pieniądze, proszę Państwa. Chcę tutaj przypomnieć taki wątek trochę osobisty, mianowicie jak doszło do tego, że ta... Proszę Państwa, tak powstaje Międzynarodowe Muzeum w Chełmie. I trzeba sobie z tego zdać sprawę, że jest to wielkie osiągnięcie, że jest to w dodatku miejsce, gdzie powstaje taka kolekcja międzynarodowa godna uwagi, która nie jest odosobniona, bo o tym profilu sztuki medytatywnej, tej najbardziej medytatywnej poprzez geometrię, takich muzeów mamy już w Europie dużo. Biorąc pod uwagę tylko same Niemcy, taka, takie muzeum sztuki konkretnej powstało w Ingolstadt, powstało w Reutlingen, powstało w Hünfeld, powstało w Erfurcie, teraz w Polsce w Świeradowie i w Chełmie. A zatem jesteśmy w rodzinie, w rodzinie tych, którzy interesują się sztuką operującą geometrią i w rodzinie czy w sieci Tych muzeów, które przyjęły ten charakter i um, rozbudowują się tak, jak rozbudowuje się także rodzina artystów posługujących się językiem geometrii. No i na koniec cóż, serdeczne, ogromne podziękowania dla Jürgena Weichardta za jego wielkoduszność i za jego dar, którym wspomógł nasze skromne muzeum. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu poprosimy pana prezydenta miasta.
A, a, potem
Potem prosimy pana.
Szanowni Państwo, myślę, że dzisiejsze otwarcie wystawy to jedno z ważniejszych wydarzeń w ostatnim okresie w Chełmie. I sądzę, że dzięki tej wspaniałomyślności Pana Chełm zyskuje wspaniałą kolekcję, a jak powiedziała pani doktor Kowalska, Chełm dzięki między innymi tej kolekcji dołącza do tej wielkiej rodziny muzeów i oby w tej rodzinie Chełm był jednym z istotnych członków tej wielkiej rodziny.
Das ist das Wichtigste der Ausstellung, dass Helmberg zeigt hier Stadt dass so wie du gesagt wurde, dass wir dass wir das Museum zu der großen Familie der geometrischen Familie
W imieniu władz miasta Chełma chciałbym serdecznie Panu za tą wielkoduszność, za ten wspaniały dar, tak rzadko w dzisiejszych czasach spotykany, serdecznie podziękować i zaprosić, czy ponowić zaproszenie do Chełma przy każdej nadarzającej się sposobności, przy każdej nadarzającej się okazji, tym bardziej, że zostawia Pan dziś w Chełmie cząstkę.
im Namen der, der Stadt sich herzlich bedanken für dein Geschenk. Einladen.
Ja, meine Damen und Herren, Sie, Sie sehen, wie schwer es ist, in einer Sprache zu sprechen und eine andere zu verstehen.
Proszę Państwa, Państwo sobie zdają sprawę, jak trudno jest rozumieć obcy język i w obcym języku rozmawiać.
Ich habe leider nicht sehr viel verstanden, was mir lobend gesagt worden ist.
Niestety niewiele zrozumiałem z tego, co tu zostało powiedziane,
Aber das ist nicht wichtig, denn der Unterschied zwischen der gesprochenen Sprache und der Kunstsprache ist der, dass die Kunstsprache von allen verstanden werden kann, wenn sie wollen.
ale to nie jest ważne, bo taka jest różnica między językiem mówionym a językiem sztuki, że ten drugi język daje się powszechnie i uniwersalnie rozumieć.
Gerade die geometrische, konstruktivistische Kunst ist eine, die frei ist von Ideologien und politischen Tendenzen.
Właśnie, właśnie język sztuki geometrycznej, konstruktywistycznej jest i ta sztuka jest tą sztuką, która nie zawiera treści politycznych i ideologicznych.
Und darum ist sie besonders gut geeignet, über Grenzen hinweg Verbindungen zu schaffen.
I dzięki temu jest ona szczególnie uprawniona do tego, ażeby prze, przechodzić poprzez granice, ponad granicami.
Es ist nicht so, dass ich mich leicht von den Bildern trenne.
Nie jest to tak, że ja z łatwością, bez, bez bólu rozstaję się ze swoimi dziełami sztuki.
Eine wichtige Voraussetzung ist, dass sie in gute Hände kommen.
To, co jest najważniejsze, żeby one trafiły w dobre ręce.
Und ich denke, dass diese guten Hände hier im Museum Chełm zu finden sind.
I ja mam przekonanie, że tu właśnie w muzeum w Chełmie takie ręce są.
Was immer aus diesem Museum werden wird und aus ihrer oder seiner Kollektion.
I wierzę, że dalej ta kolekcja będzie tak dobra, jak dotąd jest.
Aber <clears throat> es ist schon angesprochen worden, welche wichtige Rolle die, die konstruktivistische Sammlung in Chełm spielt.
I już w tej chwili wiadomo, że, te, że ta konstruktywistyczna sztuka odgrywa tutaj ważną rolę.
Ich denke, dass gerade hier in dieser Landschaft
Myślę, że właśnie tu, w tym pejzażu,
mit den verschiedenen Grenzen, die zum Teil neu gezogen worden sind,
z tymi granicami, które po części na nowo w tej chwili powstały,
ein internationales Zentrum für Kunst eine ganz, ganz wichtige Sache ist.
że właśnie tutaj powstaje Centrum Kultury i jest to niezwykle ważne.
Auch wenn die Touristen im Augenblick noch anderes im Kopf haben
Jeżeli nawet turyści w tej chwili co innego mają na względzie, na, w, w perspektywie,
als äh, Kunst, so werden sie in fünf oder zehn Jahren nach Chełm kommen, um Kunst zu sehen.
jak i w tej chwili co innego mają na myśli, inne zamiary, to za pięć dziesięć lat będą właśnie przyjeżdżać, by oglądać sztukę.
Und so eine Initiative zu unterstützen, ein,
I taką inicjatywę podeprzeć,
ein kulturelles Zentrum zu schaffen, wo zwar alte Substanz da ist, aber wenig neue äh, Kunst zu sehen ist,
stworzyć takie centrum właśnie stworzyć kultury, gdzie jest sporo rzeczy zabytkowych, a nie tak wiele nowoczesności,
halte ich für außerordentlich wichtig und es sollte mehr solche Initiativen geben.
uważam za niezwykle ważne i byłoby dobrze, gdyby więcej takich inicjatyw powstawało.
Ich bedanke mich, dass diese Sammlung nach Chełm kommen durfte.
Ja dziękuję za to, że ta <laughs> kolekcja mogła przyjść do Chełma.
Ich komme gerne nach Chelm wieder,
I przyjdę, przyjadę chętnie znowu do Chełma.
werde alles tun, das Museum zu unterstützen
I wszystko będę robił, ażeby to muzeum podeprzeć, pomóc.
und wünsche diesem Unternehmen ein gutes Gelingen.
I życzę temu zamierzeniu, temu przedsięwzięciu jak najlepiej.
Dziękuję.
Przybiegam do ekspozycji i jeszcze napisałam.